Czy jest z nami tutaj coś złego? Tak?
Tak, od razu.
Tak było.
<laughs> Od razu włączyłem.
Patrzcie, co się dzieje.
Nie wiem, masz internet?
To jest po prostu nie.
Patrz, tu nie ma.
Też powinniśmy być na baczności, nie? No bo jeżeli jest naprawdę silna energia, to ona tutaj nie będzie, wiesz, uspana, nie?
No.
Szatan.
Teraz to mnie przeszły ciary, nie?
No <laughs> bo żeśmy gadali.
Teraz to mnie przeszły ciary, perfidnie, nie? Siema, witam was w kolejnym odcinku. Być może was to zdziwi, że mamy aktualnie dzień teraz, ale jeżeli chodzi o to miejsce, już tutaj wspominałem, że chcemy tutaj wrócić właśnie w jakiś dzień, ponieważ kiedy my tu byliśmy ostatnim razem, była noc, w dodatku masa śniegu tu była i nie mogliśmy znaleźć pozostałości nagrobków, które się tutaj znajdują. Przypomnę wam jeszcze, że znajdujemy się na dawnym cmentarzu żydowskim w Raciborzu, który powstał w 1814 roku. Wróciliśmy tutaj, ponieważ było to miejsce... Było to jedno z takich miejsc, gdzie doświadczyliśmy naprawdę silnej energii paranormalnej, silnej manifestacji duchowej. Tak silnej, że wysiadły nam po prostu wszystkie sprzęty, nie mogliśmy kontynuować tego nagrania. Byliśmy tutaj już wieczorem wtedy, a teraz postanowiliśmy tutaj wrócić właśnie w dzień, żeby sprawdzić również, jak to miejsce będzie się pod tym kątem zachowywało o tej porze. I być może jeszcze postaramy się właśnie znaleźć tutaj pozostałości tych nagrobków, które są tutaj poukrywane, chociaż nie przewidziałem tego, że to miejsce będzie tak zarośnięte aktualnie. Naprawdę jest tutaj ta roślinność taka bujna, ale mam nadzieję, że będzie ciekawie i że mimo wszystko wam się spodoba ten materiał. Dla odmiany taki trochę historyczno-paranormalny, że tak to nazwę. Czasami trzeba taką odmianę wprowadzić, że jest dzień. No zobaczymy, jak to będzie. Także ja nie przedłużam i lecimy. I na początek z K2 pójdziemy tam, bo ostatnim razem, jak my właśnie w tamtym kierunku szliśmy, tam była bardzo silna energia, tak silna, że nam niemalże wszystkie urządzenia wysiadły w jednym momencie. Urządzenia, które były w pełni naładowane. Patrz. No to jest niemożliwe, widzicie to?
Już coś się dzieje.
Przypominam, że mamy obydwoje tryb samolotowy włączony. Jesteśmy z dala od jakichś wszelkich takich linii wysokiego napięcia, od budynków, bo to jest na takim wzgórzu. Skoro tutaj mamy na K2, zobaczmy jednak na tym Spirit Talker, czy coś tutaj będzie odzywało. Przychodzimy tutaj w pokoju, chcemy, patrz, patrz co się dzieje. Przychodzimy tutaj w pokoju, chcemy tylko się z tobą skontaktować. Albo z wami. No K2 non stop, teraz trochę mniej, ale patrzcie. Reagowała jak cholera. To tutaj z nami jest.
Williamsa.
Ta Williamsa, to jest takie oklepane. Co tutaj robisz w tym miejscu? Dlaczego nadal tu się błąkasz?
Patrycja.
Patrycja, chciałem imię, Patrycja. Patrycjo, miło mi, ja jestem Dawid, jest ze mną Kuba. Czy to jest twoje...
Potrzebuję pomocy.
Patrz, zaczyna się. Czy to jest twoje miejsce spoczynku? W jaki sposób możemy tobie pomóc, Patrycjo? Patrzę, czy tu gdzieś nie ma tych grobów.
Widzieć.
Widzieć. Patrz, na K2 teraz spokój jest. Nic. A czy możesz się zbliżyć do tego? Patrz. Patrz. Nawet nie zacząłem. Czyli jesteś tutaj, tak? Przy mnie. Jesteś tutaj przy nas. Patrzcie. Czyli jak już wielokrotnie mówię, tutaj nie pora ma znaczenie. Jeżeli jakieś miejsce jest aktywne bardzo paranormalnie, no to bez względu na porę ta aktywność tutaj będzie ciągle. I my wtedy słyszeliśmy też te kroki takie, jakby coś tak chodziło.
Po tym śniegu, nie?
Coś takiego było.
No było.
I odpalimy tutaj SB7. Ilu was tutaj jest? Podajcie liczbę. Proszę was, podajcie mi liczbę.
O
8. Było 8.
G
Czy jest z nami tutaj kobieta? Czy jest z nami tutaj Patrycja? Tak. Tak było. Patrycja, co robisz w tym miejscu? Czy to jest twoje miejsce spoczynku? A może jest z nami tutaj mężczyzna? Dlaczego tu jesteście ciągle? Czy widzicie nas?
Tak.
Czy jesteście tutaj przy nas? Jestem tu. Było coś takiego. Czyli słyszymy kobietę. Powiedz nam, czy potrzebujesz pomocy?
Czy jesteście źli z tego powodu, że zbezcześcili wasze groby tutaj? Czy chcecie nam coś przekazać? Ale kolejna sprawa, jeszcze wam to przypomnę. Ten cmentarz oficjalnie został zlikwidowany w latach 70. ubiegłego wieku. Podczas likwidacji tego cmentarza te wszystkie nagrobki, te wszystkie piękne nagrobki zostały zniszczone, a te kamienie po nich zostały rozgrabione przez okolicznych kamieniarzy, którzy przerobili je na nowe groby katolickie. Część tych nagrobków jeszcze można zobaczyć w płocie, tam okalającym jeden z parków tutaj w Raciborzu.
Murek.
Tak, murek taki jest. I tam nawet przy tym murku nawet widać takie części tych nagrobków. To jest bardzo, no niefajna sytuacja, niefajna sprawa, że doszło do czegoś takiego. Jest to miejsce pamięci, powinno zostać uszanowane według mnie. I być może te dusze się teraz tutaj domagają tej uwagi, nie? Ilu was tutaj jest w tym miejscu?
Czy mam coś zrobić?
Proszę cię, jeżeli nas słyszysz, to zbliż się do tego czarnego urządzenia tam, które postawiłem na ścieżce. Tam takie jest z antenką stoi urządzenie. Jeżeli się do niego zbliżysz, będziemy o tym wiedzieli. Proszę cię jeszcze raz, obojętnie kto tu z nami jest. Zbliż się do tego czarnego urządzenia z tą antenką, które tam postawiliśmy na ścieżce.
Czy żyję?
Nie wiem, co mam odpowiedzieć. Dziwne pytanie. Chyba nie żyjesz. Skoro z nami rozmawiasz, to chyba nie żyjesz. Czy pamiętasz swoją śmierć? Raczej nie pamiętam, no bo jak zadaję pytanie, czy żyję. Proszę cię, powiedz coś do nas tutaj.
Jestem blisko.
To bardzo nas to cieszy. A czy widzisz nas? Czekajcie, K2 wyciągnę, bo jestem ciekawy, czy dalej to pole tutaj jest. Patrz, jest, widzisz to?
No jest.
O, widzicie to? My mamy obydwoje tryb samolotowy tutaj. Czy to ty tutaj stoisz przy nas? Widzę czyjąś obecność tutaj na jednym z naszych urządzeń.
Też powinniśmy być na baczności, nie? No bo jeżeli jest naprawdę silna energia, to ona tutaj nie będzie, wiesz, uspana, nie?
No.
Szatan.
Teraz to mnie przeszły ciary, nie?
No bo żeśmy gadali.
Teraz to mnie przeszły ciary, perfidnie, nie? Jakie ja mam ciary, nie? Szatan. Bo ja się pytam, czy albo coś złego, nie? Że... Czy jesteś czymś złym? Czy mamy się czego obawiać tutaj? Nie umiem tego słuchać.
Zgubiłem się.
Jeżeli jesteś tutaj, to stań przed nami. Nie obawiaj się nas, stań przed nami, proszę cię. Nie wesele się, tu nic nie ma. Patrz.
Od razu?
No. Drzewo jakieś, nie? Płonące drzewo. Patrz, kolejny.
Od razu?
Patrz, nie gadaj, że cmentarz wygeneruje, nie? Patrz, co tu się, co to za ludzie?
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 Co to jest?
Skupisko ludzi?
No co to jest?
Jakby, nie wiem, co to jest, jakby kogoś tam wieszali coś, nie wiem, coś takiego.
No coś tak sobie wyobraziłem, nie?
Czy jest z nami tutaj coś złego? Tak?
Tak, od razu.
Tak było. Czy grozi nam tutaj niebezpieczeństwo? Chyba. Czy jesteś zagubiony? Tak. Czy możecie podać liczbę, ilu was tutaj jest? Nie wiem, co to było. Dziwne jakieś głosy. Czy pamiętacie swoją śmierć? Co?
Dziwne.
Czy potrzebujecie modlitwy? Jacob nie śpi. Tak? Kobieta znów tak, tak?
Kobieto, czy chciałabyś stąd odejść? Tak. Sesja pierwsza, opuszczony cmentarz żydowski. Wiemy, że tu jest ktoś z nami. Czujemy twoją obecność, widzimy na naszych urządzeniach. Czy możesz podejść i powiedzieć coś do tego urządzenia, które mam teraz w prawej ręce? Proszę cię, ja się wyciszę, wyciszymy się, a ciebie proszę o kontakt tutaj. Dobra, jeżeli się nagrałeś, to dziękujemy tobie bardzo za kontakt. Proszę, pozostań tutaj, gdzie jesteś, nie podążaj za nami. Rempot tutaj nic, nie? Ale K2, jakieś głosy takie. <coughs>
Nie mamy na myśli krzywdy.
Czyli jesteście pokojowo nastawieni, tak? Do naszej obecności. Czyli nie grozi nam tutaj nic złego.
Moje ciało jest blisko.
Też to coś podobnego ostatnio było, że moje ciało jest tutaj pod ziemią, coś takiego było.
Coś takiego.
Zawołać.
Czyli jesteś tutaj pochowany lub pochowana, tak? Albo było coś takiego, poszukajcie mojego ciała, coś w tym stylu też było ostatnio, jak tu byliśmy. Czy jesteś kobietą albo mężczyzną? Przejdźmy się jeszcze tą ścieżką, ja ten rempot wezmę. Miejsce ma ogromny potencjał, tu jest ciągle taka energia silna. Ciężko nam ją określić, czy to jest coś dobrego, bo raz tutaj tak się przebija, jakby coś nam groziło. Szatan, coś takiego, a znowu zaraz jakbym miał wrażenie, kobieta tu jest.
Jestem ze światła.
Czyli jesteś dobry, tak? Dobra. Powiedz nam, czy widzisz nas albo słyszysz?
Kolczyk w nosie.
Dziwne.
Panie Twa. Powiedz nam, gdzie znajduje się twój grób? Tu jest wszystko zarośnięte, nic nie widzimy.
Słyszałem coś tam.
Też.
Jakby jakieś zwierzę chyba. Nie obawiaj się nas, nie obawiajcie się nas. My chcemy się tylko skontaktować z wami. Czekaj, jeszcze tu gdzieś położę tego REM-poda.
Co tam było?
Sit, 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 kurde. <clears throat> Coś słyszałem, ja ciągle tu się chyba coś przechodzi. Tam jest chyba, widzisz jeden z pomników, Jacob? Czy mi się wydaje, co tam jest? Widzisz to?
Nie wiem, mogę podejść.
Jak chcesz, to możesz podejść, zobaczyć. Nagrać.
Zobaczyć, co to jest w ogóle. Bo tak dziwnie to wygląda. A to... Co to jest? A no to jest jeden z nagrobków. Taki fajny. Jako nieliczny. Już też rozwalony w połowie. Czyli tu był taki grób, widać. Tu. Artefakt. <laughs> Jedyny.
No.
Pierwszy raz. No to był część nagrobka. Już taki w połowie rozwalony, ale jeszcze coś tam było, jakieś napisy.
Nic no. Widzisz, teraz jakaś cisza jest totalna.
<laughs> Od razu włączyłem.
Patrzcie, co się dzieje.
Nie wiem, masz internet?
To jest po prostu nie. Że mówię.
Patrz, tu nie ma. Tu obok nas najbardziej. Patrz.
No. No, mówię ci.
Jakby w stronę Rempoda?
Widzimy, że jesteś na tym urządzeniu, a czy możesz się zbliżyć do tego drugiego?
Tu gdzie stoję.
Proszę cię, do tego czarnego tam na dole, na ziemi.
Tu gdzie stoję jest największa energia.
No dziwne, na K2 jest, a tam, że... Coś, nie wiem o co tu chodzi, nie, naprawdę. Co by tu generowało to pole? Przecież to są same drzewa wokół. Las praktycznie. Powiedz coś do nas, widzimy, że tu jesteś.
Nikt nie rozumie.
Kto nie rozumie, czego nie rozumiemy? To powiedz nam, może postaramy się zrozumieć.
Co to jest?
To są urządzenia, dzięki którym możemy się z wami skontaktować. Widzimy w tym momencie, że tutaj jesteś. Czy jesteście? Czy tak naprawdę jest? Jesteś tutaj przy nas?
Bo już powyżej nie ma.
Dziwne, nie? Na nasz...
Jestem martwy.
Ja ci pierdzielę, nie?
Jakby tu coś było w tym polu tylko.
To jest... <clears throat> Czy jesteśmy na cmentarzu?
Tak, ale twoja dusza jest nieśmiertelna, bo rozmawiasz z nami. Powiedz nam, dlaczego tu jesteś? Dlaczego nie możesz zaznać spokoju? Porąbane, nie? To jest tak precyzyjne.
W tym miejscu, no. I naprzeciwko tego <laughs> nagrobka też, nie?
No. Czy tam jest twój grób? Czy widzimy w tym momencie twój grób? Dziwnie. Nie wiem, niby jest dzień, ale się tak dziwnie robi, nie?
No.
Taka dziwna aura tu jest. To jest zagrożenie? Raczej nie, no raczej to jest coś... Jest po prostu silna energia, tutaj jest ich tu kilku. Dobra, my już sobie zaraz pójdziemy, ale czy mogę jeszcze cię prosić ostatni raz o to? Powiedz mi, ilu was tutaj jest w tym miejscu? Podaj liczbę. Dobra, wiesz co? Chyba nam to starczy, bo miejsce ma po prostu potencjał i trzeba tutaj się mu jeszcze przyglądać, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Że tutaj jeszcze wypada wrócić. Tu jest bardzo silna energia, ale ta energia do teraz nie potrafimy jej sprecyzować, nie wiem. Tam było raz, że szatan, teraz znowu jakaś jakby kobieta, takie miałem wrażenie się tutaj. Dobra, w tym miejscu z wami się będziemy żegnać. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podoba, mimo tego, że mamy dzień. Oczywiście, no to, co tutaj zarejestrowaliśmy, wskazuje ewidentnie na to, że miejsce to jest nawiedzone. Energia, która tutaj występuje, udziela nam się praktycznie bez przerwy. Ja to po prostu tutaj wyczuwam, nie? Czuję, że tu jest czyjaś obecność, ja nie potrafię tego do końca sprecyzować, czy to jest coś dobrego, bo przebijał nam się tam hasła takie jak szatan między innymi. Poza tym miałem wrażenie, że jest tutaj dusza kobiety. Niewykluczone, że jest ich tutaj więcej, ale właśnie ta kobieta, ona się tak najbardziej tutaj przebijała nam. To miejsce wymaga dalszych badań. Warto wracać w takie miejsca, aby jeszcze dogłębnie je zbadać. Jak widzicie, no pora tutaj nie ma takiego większego znaczenia, bo ta energia jest tutaj bardzo silna. Samo to, że na K2 mieliśmy te wskazania, na K2 bardzo rzadko są tak silne wskazania. Bardzo rzadko nam się to zdarza, bo my do tego podchodzimy, jak to już mówię, no nie ściemniamy po prostu, nie? Także mam nadzieję, że ten film wam się spodoba. Zostawcie łapkę do góry, udostępnijcie, jeżeli był dla was wartościowy i chcecie się nim podzielić. Jeżeli ten materiał wam się podoba, zasubskrybujcie ten kanał po więcej tego typu treści. Filmy są co tydzień w piątki o 18:00. A my się już będziemy żegnać z wami z tego miejsca i do zobaczenia w następnej wyprawie. Cześć, siema.